Ja, Krzysztof, karczmarzem zwany, z woli ludu miejscowego i wyborców wójtem obrany, dnia 24 miesiąca czerwca Anno Domini 2011 roku, dekret ogłaszam. Dzień Świętego Jana w Grodzie Flisaków, obecnie Leszkowicami przez miejscowy lud nazwany, po odpustach odprawionych przez wielebnego proboszcza Mirosława zwanego, nakazuje pradawnych obyczajów ojców naszych wrócić i w tą noc świętojańską na rzece Wieprz wianki rzucić. Niech to dziewki nadobne uczynią i młodzi bez GPS-ów potocznie obrączkami zwanymi. Powtórę, dyspensyję udzielam dla wszystkich rusałek, mokradłowych duchów, wiedźm, wiedźminów, czarodziejów, czarownic, wszelakich, do odprawiania guseł i zaklęć magicznych. Po to, aby ku radości naszej wieczór ten godny uczynić, jednocześnie temu bractwu magicznemu każę przed świtem czmychnąć, przed następny rok w ciemnym borze czekać na następną noc świętojańską. A wy, ludkowie, nakazuję bez zbędnego odciągania się godnie uczestniczyć w zacnych igraszkach,
Wiła wianki.
takowych jak wybrać najpowabniejszą rusałkę, wysokiego Jana znaleźć, rzucać daleko biustonoszem, który przez niegodnych cyckonoszem zwany jest. Rzuty również męskim przyodziewkiem typu beret z antenką będą się działy.
Ale rozdeptany może być.
Niektóre panny i urodziwe damy będą mogły się w strzygę i poczwarę lub inną czarownicę zmienić i swoimi magicznymi czarami, miksturami na ze śmiechu powalić. Na sam koniec tych radosnych zabaw rzucim wianki w wieprz i pójdziem szukać kwiatu paproci, aby dostatek w naszych domach nastał. A na sam koniec, wybaczcie czcigodni ludkowi, żem w szatach niegodnych przybył do was i o wybaczenie proszę, a sądzę, że dziś kwiat paproci znajdę i majętniejsze stroje posiądę. O co proszę świętego Jana, zwanego czasami Kupałą.
Tak zwane strygi.
Ten oto klucz na pierwszą Leszkowską Biesiadę Świętojańską wręczam oto gospodarzom. Czyńcie i bawmy się dobrze.
Brawo!
Panie i panowie, witamy czcigodnych gości na pierwszej tegorocznej biesiadzie. Świętojańskiej oczywiście. Zapraszamy wszystkich do zabawy, zanim zaczniemy konkursy na najpowabniejszą rusałkę. Prosimy gościć, gdzie wolne miejsca, zapraszamy do zabawy.
Prosimy, rozgośćcie się, usiądźcie wygodnie. Prosimy Państwa z góry, prosimy tutaj do nas. Bardzo, bardzo prosimy, aby panowie Janowie przygotowali się do pierwszej konkurencji. Będziemy mierzyć, czy są Janowie. Jest mi miło, bardzo miło Państwa powitać i chciałam tutaj powiedzieć tak troszeczkę o naszych sponsorach. Otóż te piękne wieńce świętojańskie wypiekła piekarnia państwa Jana i Marii Bielińskich z Leszkowic.
Dobrze, to żebym nie obdziałał ale w tym roku się poprawię.
Duże, duże brawa. Tu nie tylko mamy wieńce świętojańskie, jest tu również chlebek, są makowce, baby, pierniki.
Tak, nie. Dobrze jest.
No cóż, czegoż tu jeszcze nie ma, drodzy Państwo. Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy.
Bardzo serdecznie dziękujemy następnemu sponsorowi, którym jest pani Genowefa Karczmarz z Ostrówka. Duże brawa! Mamy tutaj napitek i słuchajcie Państwo, całą skrzynę kiełbasy. Także duże, duże brawa. Serdecznie dziękujemy panu Waldemarowi Curowi. Pan Waldek tutaj zatroszczył się o nasze gardła. Oczywiście bez procentu, napoje do wyboru. Dla dzieci Coca-Cola i napoje owocowe. Duże brawa! Pan Zdzisław Żmuda własnoręcznie wykonał przepiękny klucz, który mieliśmy okazję podziwiać, za co bardzo serdecznie mu dziękujemy. Duże brawa. Duże brawa również dla sponsora.
Pokazać jeszcze raz ten klucz.
No to klucz wykonany przez pana Zdzisława. Doceniamy miejscowych artystów. Duże brawa również dla sponsora Michała Mazura z apteki w Ostrówku, który wsparł nas, nasze przedsięwzięcie. Bardzo proszę.
Jeszcze raz witamy wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszamy w dniu święta wszystkich Janów. Nie ma się czego obawiać. Zapraszamy wszystkich Janów i życzymy wszystkiego najlepszego w dniu ich święta.
Róże zbierała sobie, wiła wianki, rzucała je do panującej wody, wiła wianki, rzucała je do wody, wiła wianki.
Chciałem jeszcze podziękować jednemu sponsorowi, panu Radkowi Malesowi, Grześkowi Malesowi, Malesie, który też się przyczynił do tej wspaniałej imprezy. Zapraszam wszystkich Janów.
Żołnierzy młody, miła, ach, miła, tak rzecze do niej.
Szanowni Państwo, może tu kolega powiedział, że poszukujemy najdłuższego Jana. Ja proponuję, że może na początek najwyższego albo najmniejszego Jana. Janeczków może małych. Bo najdłuższego to czy najszerszego.
No drodzy Państwo, nie ma wśród nas żadnego Jana?
To jest niemożliwe. Na drugie może mieć Jan. Z dowodem osobistym. Zapraszamy.
Dobra, bez tych dowodów, okej. Wierzymy na słowo.
Umorzę podatek, jak się zgłosi Jan.
Bartek jest łatwowierny.
A przynajmniej będziemy negocjować.
No może Janiny są.
Janiny też mogą brać udział.
Nie, nie chodzi o to.
No zbliża się jeden chętny, ale to niestety nie Jan.
Nie, przepraszam bardzo, bo mówią o długości, wysokości Jana nam chodzi. Bo może tych Janów mają długich, ale nie chodzi nam o to. O wzrost, przepraszam bardzo, nie? No nie, bo może się mylą, nie? No prawda. Wstydzą się, ale bardzo prosimy. Nie, to jest wysokość nam chodzi, który tam wychował się w Leszkowicach.
Witamy dwóch Janów.
Jest, już jest, prosimy bardzo.
Czekamy na następnych.
Dobra, są piękne nagrody. Nie obejdzie tam dalej, będzie mierzył, nie dwóch jest.
Tam nierówno.
Ale wiek też się liczy, pamiętajcie, czyli 53 któryś tam, nie? Powojenny. <laughs> Dobra, ktoś wygra.
Każdy wiek jest dopuszczony.
Tak, wszyscy tak mają? Tak. No i w tym momencie jest tylko dwóch. Słuchajcie, jeszcze ktoś może
Czekamy jeszcze chwileczkę. Czy jest jeszcze jakiś Jan wśród nas?
Może... Trzy są nagrody. Jedna jest do Holandii wycieczka. Przez Górę Tatarską, piechotą.
Ufundowana przez gminę.
Przez gminę, nie? Jeszcze można zdobyć kosiarkę tam, gdzie kosy produkowali, na stalowni.
Ale trzeba ją naprawić, bo ma silnik zatarty.
Tak. Dobra, mamy ich dwóch. Jeszcze chętnych prosimy, bardzo szybko. I w tym momencie, bo zaraz zamykamy, więc nagroda bardzo piękna, naprawdę. Trzy nagrody jest. No jeszcze ktoś gdzieś Janek jest? Może muzykant być. No,
Mamy jeszcze wśród nas jakiegoś Jana?
Mamy tam 5 Janów stoi.
Zapraszamy wszystkich Janów, nie ma się czego obawiać.
nie bójcie się. No, zmarłych nie bierzemy, bo to jest kłopot.
Bo trudno zmierzyć.
Nie no, po trumnie pójdzie. Dobra, no już jest dwóch, mierzymy, co tam? Dobra, no mierz go. To jeden, prosimy szpadel jakiś, bo jeden za wysoki, trzeba dołek wykopać.
Okej, skoro nie ma więcej Janów, mierzymy.
Jest dwóch.
Jest jeszcze jeden Jan, spokojnie, jeszcze chwila, brawo!
Jeee, brawo!
Dla odważnego, brawo!
Jest trzy miejsca, nie bój się. <laughs>
Witam wszystkich Janów.
Dobra, jest trzech. Bardzo piękny, nie?
Okej, to mierzymy.
Według wysokości się ustawić. 2,15.
Panią Wiolę proszę o odczytanie. Z tyłu, z tyłu.
2,15. Z tyłu. Z przodu. Najpierw z tyłu, później z przodu odczytamy.
Proszę zdjąć!
No.
1,76 m.
A z przodu ile? Nie podaję. Tajemnica. No ile? No dobra, dobra. Włosy mu dęba stanęły ze strachu. Niedożywiony, tak?
1,73
Do opieki go. <laughs> O! Gdzieś się uchował, chyba nad wieprzem.
m. Uwaga! Mamy najwyższego Jana, 1,83 m. Prosimy o brawa.
O! Które drugie? Które? Drugie. Trzecie. I tak kolejno. Drugie, trzecie. Tak jest. No i mamy zwycięstwo.
Mamy zwycięstwo.
Tak. Słuchaj, niech ci kufel służy do picia pięknego piwa. Jak najdłużej, Janie.
Drugie miejsce, bardzo proszę, żeby się równo i ładnie pieniło.
Dziękuję. Pięknie się pieniło i się śliniło. Zaraz, zaraz. Pięknie, czyli nagrodę jest równomierne.
Prosimy jeszcze raz o brawa.
Brawa dla zwycięzców. No i cieszymy się, że tacy urośli w naszej wiosce, nie? Bardzo.
Ale dlaczego nierówni?
Bo
Równość powinna być w społeczeństwie, powinna być równość, a jednak nie rośniemy równo.
ale jeśli zrobili równo, dostajecie kufle równo.
Prosimy o 100 lat dla wszystkich Janów.
Tak jest.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
To teraz za 100 lat jak się...
Omijajcie góry, lasy, pola, doły.
Szanowni Państwo, zapraszamy do zabawy. Państwo jesteście jakby powiedzmy nowoczesną historię, tworzymy nową imprezę pod nazwą Noc Świętojańska w Leszkowicach. Zapraszamy, możecie później opowiadać, co było źle, co było dobrze, ale ważne to, że uczestniczycie w tej zabawie. Zapraszam wszystkich starszych, którzy pamiętają tego typu imprezę, do przypomnienia, jak to było kiedyś w Leszkowicach, czy odbywały się takie imprezy. Zapraszamy starsze osoby, które jeszcze pamiętają wcześniejsze imprezy. Jak widać, najmłodsi pierwsi uderzyli po kiełbaski.
Wina, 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 wina dajcie, a jak umrę, pochowajcie na zielonej Ukrainie przykochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, oj, omijajcie góry, lasy, pola, doły, złotą dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, hej.
Zapraszamy Grzegorza Malesę.
Pan Grzegorz zaprezentuje, jak wygląda powabna rusałka. Panie Grzegorzu, z ruchem baletnicy zapraszam. Mamy być tutaj w jury. Tak. Szanowni Państwo, wychodzi, że jury musi być każdy członek powyżej 90 kg.
Zapraszamy rusałki. Zapraszamy wszystkie rusałki tutaj przed jury.
Zapraszamy wszystkie rusałki. Bardzo serdecznie. Tutaj proszę na środek, z daleka od jury, żeby nie dotykali.
Zapraszamy rusałki w wieku od 1 do 99 lat.
Proszę w rządeczku ładnie dyscyplinować się.
Zapraszamy wszystkie. O, tam jeszcze idzie rusałka, widzę, z prawej strony, z lewej strony. O, tam widzę piękną rusałkę. Zapraszam, zapraszam. Rusałka koło parasola. Chodźcie, rusałki, chodźcie. Nie chowamy się za parasol. Zapraszamy do nas.
Zapraszamy wszystkie rusałki.
Zapraszamy rusałki. A druga tak ma chyba około 18 lat. Zapraszamy.
Zapraszamy rusane i nierusane.
Bartek.